Hej, cześć, z tej strony Renz.o, a to najnowszy odcinek ze Slime Ranchera. Jupi, jupi! Sorry, muszę to już robić. Jak pamiętacie ostatnio, ja mogłem zapomnieć, bo dawno nie grałem. Ostatnio zrobiliśmy sobie boom slimy. Tutaj się, no te hen, stone heny robią, znaczy boom i tanish chyba tak to się nazywało. A dzisiaj co będziemy robić? Nie wiem. Pójdziemy po jakieś zapaczonko może. Może spróbujemy coś nowego zbudować. Czy na przykład pozbieramy pink plorty wszystkie. Albo kryształki. Jak to woli. Mogę też im powyciągać te marchewy, żeby się nażarły bardziej. Widzicie? To może nie jest aż tak opłacalny deal, jak powinien być, ale chociaż tyle. Więc co dzisiaj? No nic w sumie nie mam zaplanowane tak bardzo. Henheny pozbieram, bo mogą mi się być przydatne do wykarmienia moich bumtabisiów. Już jestem blisko maksa. Widzicie, jak się szybko zbiera, jak się chce. Jak się lubi, co się ma, to się lubi, co się ma. Zrozumiano? Brakuje mi bardzo jednego ważnego upgrade'u, bez którego w sumie jakoś dalej nie możemy <laughs> zbytnio pójść, w sensie... E, no tak nie mamy tego, jak to się nazywa. No, wysłużę się. Nie mamy... Przepraszam was. E, nie mamy jetpacka. Tak, nie mamy jetpacka i nie możemy zbytnio polatać sobie, więc... E, tak trochę do dupy. Sprawdzamy heartbeat, czyli vegetables. Warzywka. Nie owocki. Pamiętajcie, to są dwie różne rzeczy. Szczerze? No i uważam, że jestem szalony tym, że robię sześć odcinków w jeden dzień i tu mam zamiar jeszcze zmontować. Jeszcze ze Slime Ranchera i Hobbita to okej, to zajmuje po dwadzieścia minut, to jeszcze da się jakkolwiek udawać, że wszystko jest okej. Ale ja przecież jeszcze na przykład jutro będzie już do nagrania ten, Genshin. To dopiero będzie zabawa. Że wszystko poszło zgodnie z jakimiś planami. Dobra. Idziemy podkarmić tamtego Goro Goro, że dał nam klucz do Goron City. A nie, sorry, to nie Zelda. Najpierw damy mu te Hearty Radish, ale teraz marchewy rzucamy. Jupi, wybuchnij, proszę cię. Ham. Nie chcesz umrzeć. Jak tak można. Mm. Dawajcie mi te trzy. No. Uwielbiam. Po prostu uwielbiam. Nie dajecie mi zrobić tego, co powinienem zrobić. Wasza wina.
Cokolwiek wypadło oprócz pieniędzy i tego slime'a? Kurna, e, dobra. Skoro obu ich nie lubi, to lepiej wziąć to, czego mam więcej, co nie? Jak wezmę więcej rosterów, to będę mógł szybciej chyba hen, hen, te stoneheny hodować, a stoneheny, bo tak, dobra, wiecie o co chodzi, tłumaczyłem to na ostatnim odcinku przecież. Ktoś nie wie, to znajdę go po I P i będę bić. Ja, ja nie kłamię nawet. Możecie się zapytać innych, których już pobiłem, bo nie wiedzieli. Znalazłem ich po I P, to nie jest aż takie trudne. Biorę wasz I P, klikam find i mi pokazuje, gdzie jesteście. A wszyscy jesteście w Polsce. I się zesram, jak ktoś mi teraz napisze w komentarzu, yy, nie, ja mieszkam w Anglii. Proszę nie kłamać. Dobra, idziemy wybuchnąć slime'a, J P, J P. I chyba wracamy już powoli na naszą farmę. Fermę? Furmę? No wiecie, to takie miejsce, gdzie się hoduje mumu i kukuryku. Dlaczego tak gadam? Odpowiedź jest tylko jedna i całkiem prosta. Dragi. A tak na poważnie to nie wiem w sumie, o co mi chodzi. Tutaj ci dalej wybuchają, kamikadze jedne. Słyszałem śmierć kurczaka, będę się modlić za jego duszę w piekle. Znaczy co? Ja nie jestem taki, wiecie przecież o tym. Te wodne plorty mogłyby mi dużo dać. Ale muszę wysadzić tam tego slajma. Henheny mi są potrzebne do karmienia. O. A plorty do sprzedaży. Za chwilę w sumie będzie trzeci dzień, więc nowe ceny będą, więc wtedy trzeba pójść wszystko posprzedawać, co można. Dlatego trzeba też wracać na farmę. Nie klamie. O, brakowało mi jednego, zarąbiście. Co mi dasz? Ty dasz jakąś ozdóbkę. Ty dasz może coś przydatnego. Dobra, hen hen to może być. Ty dasz mi jakąś ozdóbkę. Byście się zostawiali. To mnie przeteleportowało w okolice farmy, ale nie pójdziemy dalej, bo nie mam tego miejsca kupionego. Chyba wam pokazywałem, gdzie jest to miejsce od drugiej strony, dlatego musimy wracać normalną trasą. Szczęście to nie jest aż taki duży problem, jakby mógłby być. Więc wracamy. A wiecie, i tak tego nie lubię. O mój Boże. Dobrze, że mam już plan, co będę robić po tym, jak ten, jak to będzie się wszystko ładować przez trzy lata świetlne.
E, zarąbiście? Co wy tutaj robicie? W sensie, nie przeszkadzacie mi, że tu jesteście, ale dlaczego wybuchacie mi prosto w mordę? Tak się nie godzi. No chyba, że macie inne tradycje, to wtedy... Wtedy tak tak się nie godzi. A to tego, którego karmiłem, się zamiast zeźlić, to zaczął umierać. Pójdę zobaczyć, czy są jakieś stoneheny, żeby więcej ich mieć. Tutaj chyba nie może być stonehen. Nienawidzę cię. Mieć trzy rosto to jest więcej niż dwa rosto. Rozumiecie, o co chodzi? To się nazywa roscepcja. Stoneczyki. Prawda? Czemu nie mam zwyczajnych stonehenów? Czy jestem naprawdę aż taki wolny, że nigdy nie zdążam? Dobra, to wracamy na faremkę. Dokarmić, posprzedawać, może kupić coś. Przydałoby się w końcu autofidery jakieś załatwić. Znaczy w końcu, to jest dopiero trzeci odcinek. Przy czwartym to, do, to przy piątym to już totalnie by się przydało, ale przy czwartym to tak jest optymalnie dopiero mieć. Wcale nie tak, że nie ma żadnej ustalonej z góry zasady na to, a ja sobie tylko tak gadam, żeby gadać. Typowy Bartek, gada tylko, żeby gadać. Nigdy nic mądrego nie powie, ale gada. A więc jesteśmy w domku. Tutaj już urosło na szczęście. Tutaj w sumie też. Więc będzie więcej kurek. Tutaj dawać mi to wszystkie. Chwila, ja tutaj nie mam dachu, no tak. Muszę na to uważać chyba najbardziej. Kury są dobre w tym, że mogę im wrzucić do klatki i się nie zepsują, znaczy mogą się zestarzeć, ale to inna sprawa. W sensie nie zepsują się pod względem takim, że ten, że będą suche i, i oni tego nie zjedzą. Dobra, idziemy posprzedawać te plorty.
Są jakieś dobre ceny? Boomplorty wzrosły w cenie. I Tabiplorty też. I wszystkie oprócz kryształowych i zwyczajnych wzrosły. Kryształowych i zwyczajnych, no jak to brzmi. Są, są ci biali, znaczy są czarni i zwyczajni. To brzmi mniej więcej tak samo z moich ust. Przepraszam was, ja nie jestem taką osobą. Uwierzcie mi. Gdzieś jeszcze jest przynajmniej je. Dwa niebieskie zwyczajne. Jeden niebieski. Jeszcze jeden musi tutaj być. Nie odpuszczę sobie, bo to są pie... Tutaj jest. Ten i jeszcze te dwa. Autokolektor by się bardziej przydał niż autofeeder w sumie. Zastanowię się nad tym. Widzicie, udało mi się wyjść stąd obronną ręką. Tak w sumie jak mówiłem, serie ze Slime Ranchera będą miały po piętnaście dwadzieścia minut max. Bo mówię, nie mam zbytnio pomysłu, co mam robić więcej. Dobra, u was zbudować autokolektor. To jest pięćset. U was po pierwsze trzeba zbudować yy, chyba Ironeta. By się przydało. Autokolektor też w sumie, ale są rzeczy ważniej, ważniejsze. Pokażę wam, gdzie autokolektor, jak ktoś nie wie, po prostu klikam i mi daje wszystkie plorty, które są akurat stworzone. To jest bardzo przydatna rzecz, więc polecam dziewięć na dziesięć. Mariusz Kolanko. No i co? W sumie trzeba w końcu jakoś się zabrać do tego. To jeszcze można ulepszyć? Tak, ale niekoniecznie w dobry sposób. To, Vitamin Lizard na pewno trzeba. Vital, tak to zabrzmiało mniej więcej. Haywallsy niekoniecznie, Springgrass też. Trzeba kupić jakiekolwiek ulepszenia. Co jeszcze? No na razie tak nie za wiele już zostało. O mój Boże. Brakuje mi cztery minuty tak w sumie. Ale czy ja mam co robić? No powinienem mieć. Mogę zacząć szukać jakichś przygód. Chociaż w sumie na razie nie mam zbytnio jak, bo... No jak to się mówi. Brak jetpacka równa się brak czegokolwiek dobrego. Tylko wezmę, podkarmię was. Nie żywicie się tym. Przepraszam. Jeszcze tak z trzy minuty muszę udać, że coś robię. Idziemy poszukać, czy są już te Stoneheny. W międzyczasie może mi ten jetpack już padnie i na niego pozbieramy. Ech.
Mam nadzieję, że wpadnie, tak szczerze. Że Stoneheny też wpadną. Ty, spadaj. Nic? Ani jednego? Słyszałem piskle, tak szczerze. Zwyczajne Chicago. Bye! Tutaj jest kolejny Goro Slime. To jest Tabi Goro. I na jego głowie się <laughs> pożegnamy na razie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Przepraszam, że to był tak krótki odcinek, ale no cóż, nie ma zbytnio na razie co robić. Spotkamy się w następnym już chyba na farmie i zobaczymy, co tam można zrobić. Mam nadzieję, że wam się podobało. Renzo się odmeldowywuje. Bye bye.